Cześć i czołem! NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Forgive Me Father, czyli odcinek numer 5. Uwaga, szkorbut! Chroń zęby przed zapleśnieniem, codziennie płucząc usta wywarem z wody morskiej, mięty i dzikiego bzu. Zalecenie Amerykańskiego Towarzystwa Morskiego. Poławiacze do pracy na kutrach w Zatoce Maine w sezonie wiosenno-letnim. Prosimy zgłaszać się do kapitana Bancrofta. O, skubany. Skubane to ulepszenie jest bardzo celne, powiem szczerze. O, można sobie tutaj pod wodą pływać. W zasadzie nie pływać, a po samym dnie chodzić po prostu. Nie wskoczę tutaj. Ale można się bardziej wycwanić. O! Skubany tutaj rybami rzuca wybuchowymi. Chciałem zobaczyć, czy da się rozsadzić tą rybę celując w nią, ale chyba nie bardzo. Nie ma tu jakichś sekretów? Chyba nie. Głowę ogółem ma wytrzymałą ten gość. Nie wiem, skąd ci się tutaj wzięli nagle z dołu. Sam zdecyduj o swoim losie. O, pewnie sobie zeskoczył stąd, czy coś tego typu. Mamy sekrecik. Super. Podnosisz laleczkę voodoo. Umiejętność, która przyzywa tajemniczą siłę raniącą wszystkich wrogów wokół ciebie. Każde jej zużycie kosztuje punkty zdobyte przez szaleństwo. Umiejętność jest przypisana do przycisku na ikonie umiejętności, czyli na FC.
Did someone drop this doll? It doesn't look like a Normal toy, though.
Dobra, możemy tutaj coś poulepszać. Dostępne punkty mamy jedne. Jedno w sensie. Okej. Zwiększymy sobie ilość amunicji.
Does it?
Aha, tam się pewnie grubo coś się wydarzy. Niestety nie mamy żadnych tutaj jakichś sekretów.
These noblemen have seen better days. Thank you, sir. Very cool.
No to zaczynamy tą zabawę. O, panowie.
Well, that's not my worst nightmare anymore.
Okej. Podskoczmy sobie tutaj.
Hello there, buddy. Need a friend?
Znaleźliśmy Tormentora. Okej, jakaś taka sobie po prostu ciekawa broń. Mamy zeskok na dół. I Tormentor sobie bardzo, bardzo dobrze radzi.
I didn't sign up for these working conditions.
Dziennik 106 rejsu Nowy Orlean-Boston pod dowództwem kapitana Toma Phillipsa. 29 listopada 1925. Odbiliśmy od nabrzeża w Nowym Orleanie o godzinie 7:46 z pełnym załadunkiem bawełny, 60 zwojów ropy naftowej, 80 kanistrów i żywności, 114 skrzyń i 72 beczki. Mimo ostrej zimy warunki pogodowe na całej trasie planowane są, przepraszam, jako dobre z wiatrem wiejącym maksymalnie do 3 stopni w skali Beauforta. 1 grudnia 1925 roku. Przybiliśmy do portu w Norfolk Gdzie po wymianie części towarów zgodnie z portową księgą sprzedaży zostajemy do następnego dnia. Barry Lewis, nawigator, narzeka na gorączkę. Został odizolowany w swojej kajucie. 5 grudnia 1925 roku, po wypłynięciu z portu w Nowym Jorku, kierujemy się już bezpośrednio do Bostonu. Stan Barry'ego Lewisa pogorszył się. Jego nocne krzyki przez sen dają się we znaki reszcie załogi. Pozostali marynarze nie wykazują żadnych objawów. Niczego tutaj nie widzę. No, Tormentor robi robotę. Mamy kolejny poziom, kolejny punkcik do wydania. To teraz tak. Tutaj drzewo umiejętności broni mamy. Tego raczej byśmy nie chcieli, bo już mamy tutaj ulepszone tak jakby. Z nożem chyba też nie chcemy niczego robić. Tutaj możemy sobie tą strzelbę ulepszyć. Albo karabin. Bardziej stabilny i znacznie szybszy. Da im popalić. Zwiększa obrażenia i prędkość strzelania. Tutaj jeśli strzelanie na oślep nie jest w twoim stylu, po prostu zmodyfikuj broń, aby zamiast tego strzelała skoncentrowaną wiązką energii. To po prostu działa. Myślę, że to będzie ok nawet.
Ladies and gentlemen, welcome to the world of tomorrow.
Dobra. Myślę, że skorzystamy z tego, bo jest bardziej celne. Dobra, nieważne, nie było tematu. 1. Plany architektoniczne tajnego laboratorium. 2. Fragment owalnego klucza wykonanego ze skały meteorytowej. 3. Złoty medalion z runą kultu. Towar ropa naftowa. 5541. Transport błękitny kalmar. No nie, chyba już nic nie zostało z tej ropy. Koniec poziomu w ogóle. Tutaj już niestety nie wrócimy akurat. Ale też nie da się nigdzie tutaj tak jakby wskoczyć, więc zaraz się przekonamy, ile to rzeczy pominąłem.
Nie, sekrety 2 na 2, zniszczone beczki 3 na 4 i w sumie to by było na tyle. Otwarte elementy fabularne 6 na 7, ukończone 96%. Oczywiście przechodzimy do kolejnego segmentu naszej przygody. Forgive Me Father jest to mapa numerek 6 w epizodzie pierwszym. No i również będzie to odcinek numer 6. A ten kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.